W dzisiejszym odcinku zaopiekujemy się małymi zwierzakami, które w jakimś tam stopniu urozmaicały życie Simów w pierwszej części The Sims. Wielu z Was na pewno czekało na poradnik dotyczący jednej z istot, o której wspomnimy na samym końcu, dlatego zapraszamy do uważnego oglądania. Akwarium z rybkami. Już tak naprawdę w podstawce The Sims otrzymaliśmy pierwsze małe zwierzątko, mowa tu oczywiście o rybkach. Akwarium było dostępne do kupienia w trybie kupowania, jako że w podstawce nie było parceli publicznych i sklepów. Rybki sprawiają najlepszą frajdę simom z wysokim usposobieniem, więc dla nich ten przedmiot będzie idealny do szybkiego poprawienia potrzeby rozrywki. Instrukcja obsługi akwarium nie jest skomplikowana. Po 7 dniach trzeba je wymyć, bo staje się brudne i obniża potrzebę pokoju u simów o minus 25 punktów. Jeśli chodzi o rybki, to należy je karmić przynajmniej raz dziennie. Jeśli przez 7 dni zapomnimy o tym, to rybki zwyczajnie zejdą i potrzeba pokoju sima spadnie na minus 50 punktów. A jeżeli już tak kompletnie zaniedbamy akwarium, to jest będzie w nim syf i na dodatek zapomnimy karmić rybki, to te padną już po 5 dniach. Akwarium, kiedy jest czyste, dodaje 25 punktów do potrzeby pokoju. Świnka morska. Największa gwiazda i legenda małych zwierzaków w serii The Sims. Co prawda jest kojarzona z dodatkiem Światowe Życie, to jednak jeszcze wcześniej, przed wydaniem dodatku, została udostępniona do pobrania z oficjalnej strony The Sims. Świnkę morską możemy kupić w trybie kupowania za 120 simoleonów. Opieka nad małym gryzoniem ogranicza się do karmienia go i zabawy. Pamiętajcie, żeby karmić świnkę tylko raz dziennie, tyle jej wystarczy, a i nie będzie dzięki temu zbyt często brudzić terrarium, które oczywiście co jakiś czas należy wyczyścić. I tutaj zaczyna się nasza zabawa. Jeśli nie zadbamy o to, żeby przybytek świnki morskiej lśnił czystością, a będziemy na tyle głupi, że postanowimy się z taką wściekłą świnką pobawić, to spotka nas z jej strony duża przykrość w postaci ugryzienia, po którym Sim przeraźliwie krzyknie i ciśnie zwierzątko z powrotem do terrarium. Dalej jest tylko gorzej, Sim zaczyna kaszleć i kichać, a jego potrzeby komfortu i energii zaczną bardzo szybko spadać. Możemy je podbić, ale to na niewiele się zda, bo za chwilę znowu spadną w zastraszającym tempie. Samo odejście Sima z tego świata przez chorobę jest gwałtowne i gra nie pomaga nam odgadnąć, co było jego przyczyną. W albumie rodzinnym zdjęcie ma opis, że Sim zmarł na bliżej nieznaną chorobę. Ciekawostką jest fakt, że zmarłego na tę chorobę nie da się wskrzesić w żaden sposób. Jeśli ktoś z rodziny umierającego wybłaga kostuchę o litość, to nasz chory Sim po wskrzeszeniu za moment ponownie zejdzie. Z tego, co wyczytałam w internecie, jest to błąd w grze.
Chorobą świnki morskiej można zarazić innych, ale tylko na terenie naszej parceli mieszkalnej i na niej tylko ta choroba będzie aktywna. Możemy zatem spokojnie wyjeżdżać do miejsc publicznych bez zagrożenia, że wytłuczemy połowę mieszkańców SimCity. Skoro to aż tak poważna choroba, przez którą możemy na zawsze stracić naszego sima, to czy są sposoby, żeby ją wyleczyć albo spowolnić? Oczywiście, wszystkiemu da się zaradzić, istnieją 3 sposoby, żeby pomóc simom. Pierwszy to kupienie obrazu Zaginiona świnka morska za 60 simoleonów. Po 16 simowych godzinach całkowicie usunie chorobę z naszej parceli. Warto też zapoznać się z opisem tego przedmiotu, który ostrzega nas przed klątwą małego gryzonia. Przy stole doświadczalnym Alchemik za 980 simoleonów tworzymy biały napój, który jest lekarstwem na chorobę. Napój, tak jak wszystkie pozostałe, może zostać losowo zrobiony przez jakiegokolwiek sima. Jeżeli na parceli znajduje się chory sim, to ponoć mamy 1 na 11 szans zrobienia tego lekarstwa, chociaż na potrzeby tego poradnika robiłam doświadczenia chorym simem i za 18 próbą stworzył ten napój, a zdrowy sim po 14 próbie, czyli to jest kompletnie losowe. Życie sima da się też uratować, zaspokajając co chwila jego potrzeby energii i komfortu. Jednym słowem trzeba dać mu pospać i wtedy jest szansa na jego wyzdrowienie. Można też spróbować podbić energię za pomocą kawy, ale to już dość mozolny sposób. Jeśli chodzi o to, kiedy świnka sama z siebie odejdzie z simowego świata, to wystarczy, że zapomnimy ją nakarmić przez kilka dni. Akwarium morskie Manila 1000 z The Sims Randki. Jest to zwykły przedmiot dekoracyjny dostępny tylko w trybie kupowania na parcelach publicznych. Nie możemy tutaj obserwować ani karmić rybek. Teraz przejdziemy do grupy zwierzaków, które doszły w The Sims Zwierzaki. Złota rybka. Dostępna do kupienia za 15 simoleonów w sklepach zoologicznych na parcelach publicznych, gdzie znajduje się akwarium Gablota Wszechwodna. Po zakupie rybka trafia do ekwipunku Sima, więc żeby móc cieszyć się jej obecnością w naszym domu, należy dokupić dedykowane puste akwarium w trybie kupowania w kategorii przedmiotów dla zwierzaków. To akwarium z podstawki się tutaj nie sprawdzi. Po umieszczeniu rybki w akwarium wystarczy ją karmić raz dziennie oraz myć jej przybytek, który brudzi się po około 4-5 dniach. Dodatkowo należy pamiętać, że w domach, gdzie żyje kot, rybka nie jest do końca bezpieczna i simowie będą musieli przeganiać niegrzeczne sierściuchy. Ogólnie koty mogą sobie obserwować rybki i papuszki, bo to im wbija punkty rozrywki, ale kiedy są głodne i w złym humorze, to może się skończyć, że zjedzą małego zwierzaka, więc pilnujcie kocich misek, żeby zawsze były pełne. Sama rybka, jeśli nie zostanie zjedzona przez kota, dokona również żywota, jeśli przez co najmniej 5 dni zapomnimy jej nakarmić, albo na odwrót, jeśli za często będziemy ją karmić. Wystarczy w krótkim czasie wybrać 6 razy z rzędu opcję nakarm i po rybce.
Papużki faliste i papużki nierozłączki. Nie ma pomiędzy nimi różnicy poza wyglądem i ceną, którą za nie płacimy, 35 i 59 simoleonów. Jeśli chodzi o kupno tych papużek, to zasady są podobne jak z rybkami. Jedziecie do sklepu zoologicznego i szukacie klatki z papugami ornitologa blota. Papużki następnie wylądują w ekwipunku Sima. Po powrocie do domu należy kupić im klatkę. Macie dwie do wyboru. W normalnej cenie i mega drogą. Oczywiście klatki pomieszczą tylko po jednej parze papużek falistych albo papużek nierozłączek. Po umieszczeniu zwierzaka w klatce możemy zacząć go karmić, bawić się z nim lub oglądać. Zabawa z papużkami podbija potrzebę rozrywki. Należy też czyścić klatkę, która brudzi się co kilka dni. Może papużki w brudnej klatce nie doprowadzą do takiej tragedii jak świnka morska, ale mocno popsują potrzebę pokoju i sprowadzą do domu muchy. Bardzo ważne jest też, żebyście nie przekarmili papużek, ponieważ po nakarmieniu opcja nie znika i możemy ją klikać w nieskończoność, doprowadzając zwierzaka do zgonu. Wystarczy karmić papugi raz dziennie, żeby mieć pewność, że przeżyją. No i ponownie musimy uważać na głodne koty, ale tylko jeśli mamy tańszą klatkę. Na droższą kot może co najwyżej się wspiąć, papugi i tak są w bezpiecznej odległości od jego łap. Nakarmiony kot będzie oglądał papugi tylko dla rozrywki, głodny kot dla jedzenia i papugi w tańszej klatce zaspokoją jego potrzebę. Oczywiście możemy przegonić kota, kiedy ten zbiera się do ataku, ale pamiętajcie, że ta interakcja pojawi się po kliknięciu na klatkę, a nie kota. Koty czerpią też radość z atakowania pustej klatki. Miejcie też gdzieś z tyłu głowy, jeśli będziecie urządzać dom, że papugi hałasują i nie jest dobrym pomysłem stawianie klatek z nimi w sypialniach simów. Papugi Pan Bo i szkarłatna trajkotka. Można je kupić w trybie kupowania za 749 i 939 simoleonów, więc nie musicie nawet zajeżdżać na parcele publiczne. W cenie papugi macie dodatkowo stojak oraz pojemnik na jedzenie, zatem nie trzeba tym razem nic więcej kupować poza samym zwierzakiem. W porównaniu do papużek falistych i papużek nierozłączek, które można tylko karmić i bawić się z nimi, z panem Bo i szkarłatną trajkotką mamy więcej interakcji. Najciekawsze to zatańcz i pogadaj, dzięki którym wasz sim może poprawić potrzebę charyzmy. Również papuga robi postępy, im więcej z nią ćwiczymy, tym ładniej zacznie tańczyć i gadać. Daj krakersa to opcja, która będzie miała pozytywny skutek, jeżeli wasz sim ma dobry humor. W przeciwnym razie papuga go oleje albo co gorsza ugryzie. Krakers nie jest traktowany przez grę jako karma dla papugi, tylko jako interakcja, dzięki której sim poprawi z lekka potrzebę rozrywki. Dlatego jeśli od kilku dni nie napełnialiście papudze zbiornika na jedzenie, krakers nie poprawi sytuacji i ptak po prostu zejdzie z tego świata. No i jak będziecie mieli stojak ze zwisającym truchłem papugi, to lepiej szybko go skasujcie w trybie kupowania, zamiast przez kilka dni ją opłakiwać, bo z takim przedmiotem mocno cierpi potrzeba pokoju.
Oczywiście a propos tej potrzeby, żywa papuga potrafi często nasrać na podłogę, dlatego pilnujcie sprzątania po niej, ponieważ jej odchody mogą wygenerować trochę much w domu. Co do przekarmienia dużej papugi, to nie zauważyłam, żeby niekończące się klikanie w interakcję nakarm zrobiło tutaj krzywdę zwierzakowi. Żółw. To jedno z najłatwiejszych małych zwierzaków do opieki, ponieważ nie roznosi chorób, nie hałasuje, więc można go trzymać spokojnie w sypialni i sim z takim zwierzakiem w pokoju będzie mógł zasnąć, a poza tym nie są łakomym kąskiem dla kotów. Jednak nie jest to najtańszy zwierzaczek. Żółwia kupimy w sklepie zoologicznym na parceli publicznej za 99 simoleonów. Dodatkowo w trybie kupowania należy mu dokupić terrarium za 89 simoleonów. Trzeba go tylko karmić i co kilka dni czyścicie jego przybytek. Co do karmienia, to kilkanaście razy pod rząd kliknęłam w interakcję nakarm i żółw wciąż żył, więc ryzyko przejedzenia również go nie dotyczy. Iguana. To najdroższy mały zwierzak, którego kupimy w sklepie zoologicznym na parceli publicznej. Kosztuje aż 199 simoleonów, plus jedyne dostępne dla niego terrarium ma wartość 879 simoleonów. Trochę trzeba zainwestować, ale iguana, podobnie jak żółw, nie jest w ogóle uciążliwym zwierzakiem do opieki. Wystarczy ją raz dziennie nakarmić, nie grozi jej pęknięcie z przejedzenia, a zabawa z nią podbija najwięcej punktów rozrywki ze wszystkich małych zwierzaków. Również koty się nią nie interesują, a sim spokojnie zaśnie w pomieszczeniu, w którym znajduje się terrarium z iguaną. Akwarium Aqua Rybium z The Sims Gwiazda. Podobny przedmiot jak akwarium z randki, czyli po prostu dekoracja bez wpływu na stworzenia, które znajdują się w środku. Jednak tym razem akwarium jest dostępne nie tylko dla parceli publicznych i możemy je również kupić do domu naszych simów. Smoki. No i na sam koniec bohater ulubionego dodatku większości z Was, czyli The Sims Abrakadabra. Zwierzak, a właściwie to istota z legend, o którą tyle razy już nas pytano. Co prawda smoki są wielkości psa albo kota z klasycznego The Sims, ale zaliczamy je do kategorii małych zwierzaków, ponieważ w odróżnieniu od psów i kotów nie wyświetlają się na liście członków rodziny. Pierwszy krok w stronę posiadania domowego smoka zrobimy, kupując u wampirzycy Wiki smocze gniazdo. Ostrzegam, że nie jest to tani przedmiot, kosztuje aż 49 magimonów. Po powrocie do domu Sim wyciągnie gniazdo z ekwipunku i możemy przenieść je w jakieś komfortowe dla nas miejsce, żeby mieć na oku jajo, którym teraz musimy się zajmować. Smok wykluje się po kilku godzinach i to, jakiego rodzaju stworzenie nam się trafi, zależy od tego, jak bardzo będziemy się opiekować naszym jajem. Jajo co 2-4 godziny zaczyna się wiercić, ale to nie jest analogiczne do na przykład płaczu dziecka w kołysce, które trzeba uspokoić, bo inaczej klops. Nie, w przypadku smoczego jaja brak szybkiej reakcji na jego ruchy i dźwięki niczym nas nie ukarze.
Mechanika tego, jaką osobowość będzie miał nasz smok, oparta jest na tym, ile łącznie interakcji wykonamy z jajkiem. Interakcje do wyboru to obróć, kołyska albo odtwarzaj muzykę. Jeżeli wykonamy łącznie od 6 do 14 interakcji, to trafi nam się żółty smok o imieniu Piryt, który raz na jakiś czas może zionąć ogniem, ale zwykle nie doprowadza to do jakichś ekstremalnych sytuacji. Jeśli wasz sim w ogóle się nie opiekował jajem albo wykonał mniej niż 6 interakcji, to w naszym domu pojawi się czerwony, najgorszy smok o imieniu Płomyk, który dosłownie będzie wszystko puszczał z dymem. To koszmarne stworzenie i najlepiej od razu je uwolnić, niech opuści naszą parcelę jak najprędzej, bo nic pożytecznego z niego nie będzie. Najbardziej łagodny smok ma kolor fioletowy i ma na imię Pochodnia. Żeby mieć go w naszym domu, musimy wykonać ponad 14 interakcji z jajem. Jednak nawet najspokojniejszy smok może zacząć zionąć złowieszczym ogniem, jeśli zaniedbamy jego potrzeby. Smoki ogólnie posiadają 3 ukryte potrzeby: rozrywki, głodu i energii. Jeśli chodzi o rozrywkę, to warto kupić smoczy gryzak za 8 magimonów. Dostarcza smokom dużo zabawy, będą też lubiły się bawić w berka z innymi smokami, domowymi kotami lub psami, biły z El Bandito albo skunksem. Potrzebę głodu u smoków mogą zaspokoić kwiaty ogrodowe widoczne na ekranie. Tak, zjedzą nawet grządkę z krawężnikiem. Zżerają również śmieci i ropuchy, także uważajcie, jeśli kogoś zaczarowaliście w tego płaza. Możecie im też kupić smocze smakołyki, z tym, że jeden taki smakołyk kosztuje 5 magimonów. Wbrew obiegowej opinii smoki nie jedzą karmy z misek dla zwierzaków ani smakołyków dla zwierząt łapówka. Jeśli chodzi o zaspokojenie potrzeby energii, to smoki będą spały w swoim gnieździe, dlatego nie kasujcie go po tym, jak wyklują się z jaja, bo to przedmiot służący do dalszej części rozgrywki. Smoki się nie wypróżniają ani nic nie brudzą, więc nie wpływają negatywnie na potrzebę pokoju, no chyba że są wściekłe i coś niecoś podpalą. Dla ciekawostki, nie ma żadnego limitu smoków, które możecie mieć na swojej parceli, dlatego jeśli ktoś chce zrobić jakieś wyzwanie z milionem tych stworzeń w jednej rodzinie, to zapraszamy. No i na koniec, dzięki smokom możemy zdobyć magiczne składniki. 1 na 10 łaskotek smoka da nam smocze łzy, a 1 na 10 wyczesywań podaruje nam smocze łuski. Oczywiście składniki te można wykorzystać do zaklęć albo sprzedać za magimony u wampirzycy Wiki, o czym szerzej mówiliśmy w filmach o zaklęciach, składnikach i zarabianiu magimonów. I to na tyle w temacie małych zwierzaków w pierwszej części The Sims. Lubiliście nimi grać, a może nigdy was specjalnie nie kusiło, żeby nimi pograć? To tyle od nas w tym odcinku, do zobaczenia kolejnym razem. Pa!